W tym filmiku poznamy wariację z powtórzeniami. Opisuje się ją w ten sposób: K, N. Wzór to jest n do potęgi k. Jest to ciąg długości k z n-elementowego zbioru. Już spieszę z wyjaśnieniami. Wyobraźmy sobie, że mamy wybrać PIN do karty, czyli PIN będzie miał 4 miejsca. Czyli nasz długość kodu K jest równe 4. Mamy wybrać, powiedzmy, że w komórce działa nam tylko 5 klawiszy od 1 do 5, czyli n jest równe 5. 5 nie symbolizuje, że tą maksymalną naszą liczbą jest 5, tylko ilość tych klawiszy działających to jest 5 klawiszy. To równie dobrze mogłoby być powiedzmy 1, 7, 8, 9 i 0. Oczywiście no, kolejność trochę słaba, ale nieważne. W każdym razie chodzi o to, że jest 5 tych cyfr, z których możemy skorzystać do zbudowania czterocyfrowego kodu. Zatem obliczmy sobie, ile to jest. Nasza taka wariacja jest równa 5 do czwartej, czyli 625. No, na szczęście nie za wielki ten wynik, bo czasami się zdarzają znacznie trudniejsze do wyliczenia. Tak więc wariacja z powtórzeniami to jest K, to jest długość takiego kodu, długość takiego ciągu. N to jest ilość elementów, które możemy włożyć w te miejsca. Oczywiście N nie musi być, powiedzmy, nie muszą być to same cyfry, to mogą być litery, to mogą być rysuneczki, mogą być jakieś piktogramy, cokolwiek tak naprawdę. Długość kodu też nas nie ogranicza. To może być i 500 milionów oczywiście. No, w zadaniach maturalnych nawet na pewno takich wielkich liczb nie spotkamy, ale oczywiście jest to możliwe. Spróbujmy sobie zatem jeszcze w ramach tego tematu wymyślić zadanie. Wyobraźmy sobie, aha, i jeszcze w tym przypadku zapoznam Was z metodą iloczynową. Zatem będziemy mieli do zrobienia tym razem pięciocyfrowy kod i na pierwszych dwóch miejscach będą litery od A do C. Powiedzmy, tu mogą być, a to tutaj wypiszemy A, B lub C, powiedzmy jak rejestracja, a nieważne. A tutaj cyfry od 1 do 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ok, zatem Na pierwszym miejscu mogą być trzy znaki A albo B albo C. Tutaj oczywiście też mogą być trzy znaki A albo B albo C. Nie mylcie tego z permutacją, gdyż tutaj mamy wariację z powtórzeniami. Dany znak, dana liczba, cyfra mogą się powtarzać na danym miejscu. Zatem tutaj w związku z tym, że tych znaków tutaj, tych cyfr jest 6, tutaj będzie 6, 6, 6. I teraz jak coś takiego obliczyć? No nic prostszego, wszędzie wstawiamy sobie mnożenie i to jest właśnie ta metoda iloczynowa. Jest to nic innego jak 3 razy 3, czyli 9 razy 6 do trzeciej, czyli 216. No nie chce mi się tego liczyć, możecie sobie policzyć na kalkulatorze. Metoda iloczynowa polega tylko na tym, że w każde miejsce wpisujecie ilość możliwych znaków, które tam mogą się pojawić na tym miejscu i te ilości ze sobą wymnażamy. To jest metoda iloczynowa i w tym wypadku da nam ilość po prostu możliwych kombinacji. No jest ich całkiem sporo, chociaż można o wiele trudniejsze wymyślić.